Jak nie myślę o dziesięciu innych rzeczach, jest mi łatwiej.
Wkrętarkę kupić. O, cześć!
O! Co to było?
Gnoju, nie wiem, jakaś różowowłosa Janglosia.
Co tam Bartuś wymyślił? On w Afryce był, to się naoglądał, jak ludzie sami sobie robią pojazdy, wiecie? Tak się...
No ty gnoju walony.
Widzowie, nie wkręcajcie tak nigdy, błagam was.
Czemu? Co jest w tym złego?
No w rękę prawie sobie wkręcałeś.
W zakładzie stolarskim Bartka Kubickiego wszystko jest na odpierdziel. Nic nie jest prosto i nic nie jest tak, jak być powinno.
Jak już myśleliście, że nie da się wiedzieć więcej niż wie Bartek.
Ty gnoju. Ale to jest... Uj.
O.
Co, źle coś robię? To faktycznie.
No jakbym ukrył tą kamerę, to by była Bartuś Usterka.
Wrócił chłop z Afryki po prawie miesiącu z Przemkiem Pro. Nie przeżyjecie tego.
To jedna.
Jezus, tam kogoś zarzynają chyba. Ej, a co jeżeli Bartkowi pęknie deska? Bo jest na to szansa. Oby mu pękła w życiu tylko deska.